Kamyk. W pobliżu mojego domu znajdowała się szkoła. Pomiędzy siódmą a ósmą rano gromady dzieciaków podążały asfaltową alejką do jej bramy. O tej właśnie porze wychodziłem na spacer. Siadałem na ławce i patrzyłem na tę rozradowaną młodzież. Od czasu do czasu widywałem samotnie idącego chłopca, kopiącego przed sobą kamyk. Tuż przed szkołą podnosił go i chował do kieszeni. Lecz oto pewnego dnia zatrzymał się, parę chwil patrzył na przedmiot swojej zabawy i odszedł bez niego. Zawołałem za nim, kiedy przekraczał bramę szkoły. Zawrócił. Był mikrej postury, o blond włosach i niebieskich oczach. Dlaczego tym razem nie zabrałeś kamyka? A co panu do tego? Nic, po prostu pytam. To już nie jest mój kamyk. A czyj? Nie dawałem za wygraną. Od dzisiaj to jest pański kamyk, panie H. Czy ty mnie znasz, chłopcze? Oczywiście, że pana znam. Obrócił się na pięcie i zniknął za bramą. Daremnie przesiadywałem na ławce w nadziei, że go jeszcze spotkam. Niestety, być może skutecznie mnie unikał lub też zmienił szkołę. Kamyk położyłem w pokoju na kredensie i dałem sobie z nim spokój. Z powodu pewnej męskiej przypadłości zmuszony byłem kilka razy w nocy udawać się za potrzebą. A kiedy wracałem, zdawało mi się, że kamyk emituje nikłe niebieskie światełko. Przestraszyłem się, że to może być jakieś szkodliwe promieniowanie, więc któregoś dnia udałem się z nim do mego przyjaciela, profesora geologii. Gabinet uczonego pełen był najrozmaitszych kamieni, w gablotach zaś umieszczono najcenniejsze okazy. Z zażenowaniem wydobyłem kamyk. Profesor położył go na twardej dłoni, która z każdą chwilą stawała się coraz bardziej niebieska. Również twarz uczonego lekko zniebieszczała. Skąd masz ten kamień? Opowiedziałem mu o chłopcu. Nie do wiary, wykrzyknął. Czy jego promieniowanie jest szkodliwe? Zapytałem. Nie masz się czego obawiać. Problem z kamieniem jest zupełnie innej natury, mianowicie Otóż jestem pewien, że jest to jeden, jedyny okaz w naszym kraju. Pytanie, skąd się tutaj wziął? Kilka z tych kamieni znajduje się w zbiorach Uniwersytetu w Lahore w Pendżabie. Są specjalnie chronione. Dostęp do nich mają tylko niektórzy uczeni. Lecz co z tego wynika? Zapytałem, patrząc zdumiony na całkiem już niebieskiego profesora. Nawet boję się o tym myśleć. Powiem tylko, że są one związane z krążącą wśród miejscowych legendą o niebieskim tygrysie. Otworzyły się drzwi i weszła sekretarka profesora z kawą dla nas obu. Patrzy, patrzyłem na nią i widziałem, że słabnie. Jednak nie zdążyła jej, nie zdążyłem jej podtrzymać, upadła. Pomyślałem o telefonie, o telefonie na pogotowie ratunkowe. Odwróciłem głowę. Zamiast profesora na wprost mnie rozpierał się w fotelu niebieski tygrys, pykając fajkę. Nie czekając na windę, zbiegłem z czwartego piętra, przeskakując stopnie. A będąc na parterze, usłyszałem donośny głos profesora. A nie mówiłem, że jeszcze kiedyś będziesz skakał po schodach? Rzeczywiście tak powiedział, dawno temu. Mijały dni i miesiące. Na kredensie w moim pokoju leżał kamyk, jak gdyby nigdy nic się nie stało.